Witam serdecznie na kolejnym filmiku. Dzisiaj nadaję bezpośrednio z samochodu. Położyłem sobie kamerkę, żeby było ciekawie. I tak wygląda moja droga do pracy. Gdy ktoś wybiera jakąś nieruchomość położoną powyżej 3 km od Gandii, to zazwyczaj są to góry. No i w górach jest zawsze troszkę chłodniej w nocy. Latem troszkę jest przyjemniej. Ale jak widzicie, jest sobota, 29 stycznia. O tej godzinie, a jest 9:40, wszyscy śpią. Ruchu prawie wcale. Jedziemy oglądać kolejne nieruchomości. Dzisiaj będę mówił o nieruchomościach bankowych, ponieważ miałem setki, setki pytań na temat, jak kupić, wszystkie szczegóły. Jest to bardzo nietypowa transakcja, ale zaletą kupna z banku jest to, że możemy dobrze się handlować i że możemy przypadkowo wyrwać jakąś nieruchomość, która na rynku normalnym będzie dwukrotnie wyższa. Opowiem, jak to zrobić. Pokażę dzisiaj kolejne dwie nieruchomości z banku. Nieruchomość, o którą było ponad 10 zapytań, taką typowo inwestycyjną z przecudownym widokiem na morze. Zacznę już teraz, że nieruchomości z banku są nieruchomościami zabranymi za długi, zabranymi deweloporowi, który skończył, nie udało mu się sprzedać, nie miał jak spłacić kredytu. Dużo ludzi pyta, dlaczego jest tak dużo mieszkań zamkniętych, a one nie są na sprzedaż. Ponieważ od momentu zabrania do momentu wystawienia na rynku do sprzedaży zazwyczaj procedura sądowa trwa około 2 lat. Bardzo ważna rzecz. Jeżeli chcemy podejść do kupna nieruchomości z banku, to musimy być świadomi najważniejszego. Bank jest zobligowany ustawą o przeciwdziałaniu praniu brudnych pieniędzy udokumentowania pochodzenia naszych pieniędzy. Czyli jeżeli ktoś kupuje nieruchomość za 20 tysięcy, to nie znaczy, że on ma pokazać, że ma 20 tysięcy. Ma pokazać, że ma stałą pracę od jakiegoś czasu i wystarczy zaświadczenie o dochodach, czy jak ktoś ma działalność gospodarczą, to wystarczy jakieś zaświadczenie, na przykład O deklaracji podatkowej, czyli na przykład PIT za ubiegły rok i już jest na tej podstawie jasność, że ta osoba mogła uzbierać takie pieniądze na kupno takiej nieruchomości. Gdy wartość tej nieruchomości wzrośnie, czyli już będzie 50, 100, 200 tysięcy, no trzeba udokumentować coś więcej. Ale może to być na przykład akt sprzedaży czegoś, co sprzedaliśmy w Polsce czy w Anglii. Musi to być przetłumaczone na język hiszpański. Do tego wystarczy dołączyć kilka wyciągów z ostatnich miesięcy z banku i już jest sprawa załatwiona. Jest dużo banków, wszyscy chcą coś wyprzedać i niektóre procedury się nieznacznie różnią. Trzeba udokumentować swoją tożsamość, bank to sprawdza, dlatego tu najbardziej są potrzebne paszporty, przednia strona paszportu, najlepiej jak jeszcze ksero jest kolorowe i bank sobie sprawdza w internecie, bo ma dojście do pewnych danych, czy ta osoba istnieje i czy ta osoba może kupić. Do tego jak dołączymy te nasze zaświadczenia o naszych pieniążkach, o ich pochodzeniu, wtedy możemy śmiało kupować. Omówię procedurę kupna. Przede wszystkim w różnych miejscach można szukać nieruchomości, na różnych stronach. Ja już nieraz je podawałem. Teraz, kiedy jestem już tutaj ponad rok prawie non-stop, skupiam się na jednym banku, dla którego też pracuję. To bank BBVA. I jeżeli ktoś jest zainteresowany, ja udzielę informacji, gdzie znaleźć tą nieruchomość, podpowiem, jak się składa ofertę. Ja mogę zasugerować, ale nie mogę zagwarantować, że oferta, którą złożymy, przejdzie. Z kilku powodów. Jeżeli jest coś ogłaszane od kilku lat i nikt nie złożył oferty, to możemy naprawdę złożyć ofertę minus 50%. Jest duża szansa, że przejdzie i takie rzeczy się działy. Ale jeżeli jest nieruchomość nad samym morzem, która normalnie kosztuje 200 tysięcy, jest wystawiona za 89 tysięcy, jak było ostatnio, to naprawdę udało się komuś bardzo, bardzo dobrze kupić, że dostał to za 60 tysięcy. Ale bywa tak, że my chcemy 10% upustu i nawet na to się bank nie zgodzi.
W każdym razie tutaj nie ma żadnego ryzyka, bo jeżeli my złożymy ofertę, bank tej oferty nie zaakceptuje, możemy po raz kolejny złożyć wyższą, tak długo aż bank zaakceptuje. Nie? Gdy bank już zaakceptuje ofertę, wtedy zaczynamy składać papiery, przygotować się do wpłaty zaliczki. Tu już zaliczka, nic nie ma powiązanego ze mną. Wszystkie umowy, wszystko jest pisane z bankiem. Z bankiem jedziemy do agencji nieruchomości, gdzie w biurze siadamy, piszemy umowę, że chcemy, najpierw ofertę, że chcemy to kupić, a potem już umowę wstępną i na konto banku, a nie żadnej osoby prywatnej, wpłacamy około 10% wartości nieruchomości. Bardzo ważne. Uwaga, to powtarzam, będę powtarzał i jeszcze raz powtarzam. Nikt nie ma prawa dołożyć jednego centa do ceny bankowej, która jest na stronie. Jeżeli ktoś powie, dobrze, panie Piotrze, czyli jeżeli ja to kupię za 10 tysięcy euro, to ile mam panu dać? Ja nie mogę zabrać jednego grosza od żadnego klienta, no jednego eurocenta niech to będzie, ponad wartość. Ja mogę, ponieważ wiadomo, jeżdżę samochodem, paliwo kosztuje, ja mogę tu tylko poprosić o opłacenie mojej usługi. Pojechania po klienta na lotnisko, wożenia go po nieruchomościach i mogę tylko pobrać pieniążki za moją usługę pośredniczenia między mną a dotarciem do banku, bo cała procedura, przygotowanie papierów, wszystko jest w kwestii banku. Ja mogę być na akcie notarialnym, nie musi to być tłumacz przysięgły. Jeżeli sobie takiego zażyczymy, płacimy około 200-300 euro ekstra. A ja, jako że znam dobrze język hiszpański, to najważniejsze, żeby osoba kupująca wiedziała, co kupuje, od kogo kupuje, gdzie kupuje i że dana nieruchomość jest niezadłużona. Te wszystkie elementy, które wymieniłem, trzeba kiwnąć głową wobec notariusza, że zrozumiałem i że wiem, co kupuję. A potem to już dostajemy papiery i rozpoczynamy naszą procedurę i tu już wkracza moja usługa dodatkowo. Ktoś życzy sobie pomoc przy podłączeniu wody, pomoc przy podłączeniu prądu. To już jest całkowicie poza gestią banku. Całkowicie.
A ja po prostu wiem, gdzie się udać, wiem, jak to załatwić, podpowiem, jakie są utrudnienia. Jeżeli jest stara instalacja, możemy mieć problem z podłączeniem od razu prądu, trzeba będzie coś w niej zmienić. Jeżeli jest dobra, nowa instalacja, to prąd możemy mieć w ciągu 3 tygodni, jak zdarzyło się to ostatnio. W przypadku wody do tej pory miałem 2 przypadki, gdzie czekało się dłużej niż miesiąc, a reszta to jest kwestia podłączenia licznika na wodę i dania tak zwanej alty, lub jeżeli stwierdzi technik z wodociągów, że nie da się podłączyć licznika, na nasz koszt musimy przygotować miejsce na licznik. To maksymalnie kosztowało do tej pory 120 euro. A tylko w jednym przypadku, i dlatego też pomagam i sprawdzam to, była prywatna posiadłość na prywatnym terenie, gdzie ktoś zażyczył sobie 4000 euro za nowe przyłącze. Ale to był pojedynczy przypadek i ja, żeby takich przypadków uniknąć, przed kupnem możemy już się dowiedzieć, co to za rodzaj posiadłości, czy będzie jakiś ekstra koszt. 99,9% to są przyłącza odpowiednich naszych wodociągów. Tu u nich to się nazywa Aguas de Valencia lub jakieś inne firmy i tam nie ma mowy o żadnym takim potężnym koszcie. Ciąg dalszy w następnych filmach, jak kupić nieruchomość z banku. Można zadawać, bo będzie na pewno masa pytań, a jak zrobić to, jak zrobić tamto. Chętnie we wszystkim pomogę i na pewno nie skasuję za to wielkich pieniędzy. Dużo osób już wie, że ja nie chcę tutaj robić jakichś wielkich, wielkich interesów, tylko chcę po prostu mieć pracę, dobrą pracę. Lubię to i z chęcią pomogę. A jeżeli ktoś uzna, że moja praca jest tego warta, to chętnie da mi zarobić. Zapraszam do zapytań i do oglądania moich kolejnych filmików.